Wiersz, który ma się stać strażnikiem pokoju. Między Bogiem a ludzkością, między braćmi i siostrami, między mną a moim nastrojem, chcę być z Tobą, byśmy nie byli sami. Muszę znaleźć wersety zupełnie inne od przeszłości, te nowe, pełne serca, aby zmieścić się w teraźniejszości. Musisz mieć jedną prawdę, uzasadnioną i zaakceptowaną, aby pożegnać się na zawsze z piekącym bólem rano. Chcę napisać nową historię, nową książkę o zwykłym życiu, aby dobro już nigdy w nas nie pozostawało w ukryciu. Każdy dzień to nowe odkrycie. Ludzie stają się źli bez miłości. Porażka zarabia na tylu poziomach, na ludziach sytych bez szczęśliwości. Ludzie żyją podzieleni na kasty i vipów, zakochani po uszy w dobrobycie, a między nimi są ci, co kochają ludzkość i w pokoju normalne życie. Dziś muszę wyśpiewać wiersz o strachu, ogromnej ciemności, wojennym paraliżu. Podnieśmy pięści zakrwawione w proteście w imię tego, co zginął na krzyżu. Dziś muszę wyśpiewać wiersz o strachu, ogromnej ciemności, wojennym paraliżu. Podnieśmy pięści zakrwawione w proteście w imię tego, co zginął na krzyżu. Muzyka Zbigniew Roth, Polska.